Nie mam zamiaru marnować twojego czasu, więc przejdźmy do rzeczy. Powód numer jeden. Brakuje ci systematyki. Otóż systematyka jest jedną z najważniejszych rzeczy, zwłaszcza u początkujących, bo wtedy nie dość, że formujesz sobie nawyk trenowania i wystarczy, że cały czas będziesz chodził na te treningi, to z czasem będzie to coraz łatwiejsze, bo trenowanie niekoniecznie jest przyjemne, przynajmniej nie dla każdego, a już zwłaszcza na początku. Jeżeli na samym początku zaczynasz ćwiczyć, no to wszystko cię boli, tak? Codziennie masz praktycznie zakwasy i jest to naprawdę ciężkie, ale jeżeli przez powiedzmy dwa pierwsze miesiące będziesz cały czas cisnął, no to już powoli zaczynasz sobie formować ten nawyk, który jest bardzo ważny. Bo jeżeli będziesz powiedzmy ćwiczył przez miesiąc, potem znowu dwa miesiące przerwy i znowu miesiąc treningów, no to tak naprawdę nie zrobisz żadnego progresu. Będziesz cały czas w tej takiej pętli i praktycznie cały czas zaczynasz od początku, bo może ten miesiąc coś ci tam da i masz praktycznie niezauważalne efekty, bo wciąż jest to dosyć mały okres czasu, ale potem decydujesz się na dwa miesiące przerwy, no to coś takiego nie ma sensu i tak naprawdę marnujesz swój czas i ewentualnie pieniądze, jeżeli płacisz za karnet na siłownię. Jeżeli masz problem z systematycznością, to w zasadzie możesz zrobić, zrób, zrób to nawet teraz, dosłownie weź swój telefon, napisz do jakiegoś swojego kolegi, który wiesz, że załóżmy jest chętny na treningi, na chodzenie na siłownię i umów się z nim w ten sposób. Jeżeli któregoś z was nie będzie na treningu, to wtedy płaci on drugiej osobie dwadzieścia złotych. Wtedy masz dodatkową motywację, żeby cały czas chodzić na te treningi, no bo raczej nikt nie chce wyrzucać pieniędzy w błoto, tak? I teraz nie wmawiaj sobie, że o, to mi niepotrzebne, po co miałbym komukolwiek płacić. Jeżeli ten problem cię dotyczy, a jest na to spora szansa, skoro oglądasz ten film, to masz dwie opcje. Albo podejmujesz działanie, żeby cokolwiek zmienić, albo dalej będziesz oglądał filmy takie jak ten i nie kiwniesz nawet palcem, żeby cokolwiek się zmieniło. Jeżeli oglądasz ten film i chcesz cokolwiek z niego wyjąć, to musisz faktycznie podjąć jakiekolwiek działanie. Powód numer dwa to po prostu brak cierpliwości. I może nie jest to konkretnie powód, dla którego nie jesteś w stanie zbudować masy mięśniowej, ale jest to coś, co może faktycznie cię zdemotywować, bo jeżeli ty myślisz, że w miesiąc zbudujesz sobie sylwetkę taką, jak ma załóżmy twój ulubiony aktor, no to to tak niestety nie działa. Musisz faktycznie czekać na te postępy i na dobrą sylwetkę tak naprawdę pracuje się latami. To nie jest dwa miesiące i już, robota skończona. Cały czas musisz dokładać te cegiełki i wszystko po kolei budować. Generalnie, jeżeli będziesz robił wszystko dobrze, to po trzech miesiącach zaczniesz zauważać jakąś różnicę w swojej sylwetce. Po pięciu miesiącach zaczną to zauważać inni, ale taką faktyczną, dobrą sylwetkę, no to pracuje się na to latami. I teraz ktoś może wyskoczyć z argumentem, że w sumie to zajmuje zbyt dużo czasu i nie ma sensu nawet brać się za jakiekolwiek ćwiczenia. I jest to tak cholernie głupie myślenie, bo ten czas i tak zleci, więc możesz go poświęcić na cokolwiek produktywnego, załóżmy właśnie budowanie swojej sylwetki, a możesz to równie dobrze nie wiem, pięć miesięcy przegrać w Ligę Legend, gdzie i tak nawet nie wbijesz golda. <laughs> Dobra, kolejnym powodem, przez który nie możesz przybrać na masie mięśniowej, może być to, że jesz po prostu zbyt mało. Jeżeli chcesz przybrać na masie mięśniowej, musisz jeść. I to zwłaszcza jeżeli jesteś chudy, bo musisz dostarczyć organizmowi budulca, możesz nawet trochę zwiększyć poziom swojej tkanki tłuszczowej, tylko po to, żeby też również zbudować większą ilość mięśni. Ja w swoim życiu też miałem pewien okres, w którym jadłem właśnie zbyt mało i wtedy cały czas trenowałem i nie widziałem praktycznie żadnych efektów. Były tak znikome, że mnie to strasznie demotywowało, a wystarczyło tylko zmienić dietę. Jak zacząłem jeść więcej, no to od razu moja sylwetka zaczęła się zmieniać i to naprawdę drastycznie. Więc jeżeli jesteś, szczególnie jeżeli jesteś chudy, to zacznij jeść więcej. Jeżeli masz nadmiar tkanki tłuszczowej, to możesz sobie pozwolić na, nazwijmy to, lekki deficyt kaloryczny, ale taki naprawdę mały i w międzyczasie zacząć właśnie trening pod hipertrofię, żeby rozbudować sobie te mięśnie i też będziesz miał jakiś tam progres, a przy okazji spalisz sobie ten nadmiar tłuszczu. Ale jeżeli nie masz jakiegoś drastycznego nadmiaru tłuszczu, no to po prostu jedz. I to powinno ci dać dodatkową siłę, dodatkową energię i dodatkowy budulec na masę mięśniową. Ale tutaj też pojawia się kolejny problem, bo jeżeli będziesz tylko próbował cały czas przybrać na masie, kosztem tego, co jesz, czyli będziesz jadł jakieś tam fast foody, cokolwiek, twoja dieta będzie tragiczna, no to to też nie jest dobre wyjście. Jasne, będziesz miał więcej kalorii, więcej tkanki tłuszczowej i też teoretycznie więcej mięśni, tak? Bo jakiś tam budulec temu ciału zapewniasz, ale problemem jest to, że jeżeli masz tragiczną dietę, to odbijać będzie się to na twoich treningach, na tym, jak się czujesz i załóżmy, idąc na siłownię, będziesz miał powiedzmy mniej siły, no bo tak szczerze, jesteś tym, co jesz i to powiedzenie jest naprawdę prawdziwe. Jeżeli jesz jakieś gówno, no to będziesz czuł się tak naprawdę jak gówno. Wtedy przyjdziesz na siłownię i załóżmy, zamiast wycisnąć tam, nie wiem, sto dziesięć kilogramów na klatę, to wyciśniesz tylko stówę, bo twoja dieta na przestrzeni ostatnich miesięcy była tragiczna. Więc jeżeli chcesz faktycznie przybrać na masie mięśniowej, to pamiętaj, żeby jeść dużo i jeść zdrowo. To są dwie rzeczy, które trzeba ze sobą połączyć. Kolejnym powodem tego, że nie potrafisz przybrać na masie mięśniowej, może być to, że nie wychodzisz poza swoją strefę komfortu. Jak zaczynasz ćwiczyć, to ćwiczenia nie będą na samym początku dla ciebie przyjemnością. Jest to coś ciężkiego, coś nowego I praktycznie cały czas będziesz chodził tam z jakimiś zakwasami, czy po prostu będziesz zmęczony. Ale to jest okres, przez który najzwyczajniej w świecie trzeba przejść. Trzeba się przełamać i pomimo tego dyskomfortu, to trzeba cisnąć dalej. I nie powinieneś robić czegoś takiego, że załóżmy na swoim treningu robisz deskę przez piętnaście sekund i puszczasz, bo mięśnie brzucha zaczynają cię boleć. Ty masz doświadczać tego dyskomfortu, bo to on powoduje, że twoje mięśnie będą rosły. To jest bodziec, który pobudza twój organizm do tego, żeby zwiększyć ilość tej masy mięśniowej. Bo jeżeli ty, załóżmy, robisz jakieś ćwiczenie, wykonujesz go i już dosłownie całe mięśnie, wszystko zaczyna cię boleć, to dla organizmu jest to sygnał, że jest jakiś wysiłek, którego ty nie jesteś w stanie zrobić i ten organizm musi się wzmocnić, żeby być w stanie go wykonać. A jeżeli ty, załóżmy, trzymasz właśnie już tą deskę przez piętnaście sekund i puszczasz, bo a, coś tam cię trochę zaczął mięśnie brzucha boleć, no to to nie ma sensu, bo nie będziesz miał bodźca wystarczającego do rozbudowy masy mięśniowej. Jeżeli chcesz mieć jakiekolwiek przyrosty, no to musisz cały czas cisnąć. Jeżeli robisz, powiedzmy, podciągania, no to nie przestawaj dlatego, że cię łapy bolą, bo one cię właśnie mają boleć.
I tutaj mówię o normalnym bólu, który występuje podczas treningu siłowego w mięśniach, a nie o jakichś tam kontuzjach. Jeżeli doświadczysz jakiejkolwiek kontuzji, to pamiętaj, żeby zawsze skontaktować się z jakimś fizjoterapeutą, który powie ci, co ci konkretnie jest.
Kolejnym powodem, który będzie hamował twoje przyrosty masy mięśniowej lub wręcz nawet je całkowicie zatrzyma, będzie brak progresywnego przeładowania. Co to jest progresywne przeładowanie? Chodzi w tym o to, że jeżeli ty stajesz się silniejszy, no to zwiększasz też intensywność ćwiczeń, które wykonujesz, tak żeby uzyskać odpowiedni bodziec. Bo jeżeli przez ten cały czas będziesz wykonywał ten sam trening na takim samym ciężarze, na takich samych powtórzeniach, to nie będzie tego wzrostu. Jasne, na początku może zaliczysz jakiś tam minimalny progres i powiedzmy te jedenaście podciągnięć będzie dla ciebie łatwe, ale jeżeli cały czas będziesz operował na tych jedenastu podciągnięciach, no to nie zrobisz progresu. Musisz cały czas w miarę przyrostów siłowych zwiększać również trudność ćwiczenia poprzez chociażby zwiększanie ciężaru. I to już w zasadzie wszystko w tym materiale. Dzisiaj taki luźniejszy film, bo no dosłownie naszło mnie, żeby coś takiego nagrać i stwierdziłem, że no rozłożę sobie tutaj wszystko, odpalam kamerę i to nagram. Więc jeżeli cokolwiek wyniosłeś z tego materiału albo był on dla ciebie pomocny, to pamiętaj o zostawieniu lajka, bo mi naprawdę to pomoże, pomoże to w rozwoju kanału, więc jeżeli chcesz wspomóc mnie i to jeszcze za darmo, no to wystarczy, że klikniesz jeden przycisk, który jest tam na dole. Więc zachęcam i do widzenia.